Wracając do tematu, trochę do tematu pięćset plus, czyli o emeryturach dla matek. Czy dobrym pomysłem jest to, aby za to każda matka, za to, że urodziła kolejne dziecko, trzy lata wcześniej przechodziła na emeryturę? Czy to w ogóle pomysł, który mógłby finansowo w jakikolwiek pozwolić zbilansować naszym państwo?
No właśnie, do, <clears throat> dobra jest ta ostatnia część pytania, ponieważ um, niestety te większość takich pomysłów, taki ten, mają wspólny mianownik. Im nie chodzi o to, żeby obywatelom było dobrze, tylko chodzi właśnie o zbilansowanie finansów państwa. To jest nadrzędny cel, jakim martwią się e, rządy. Całkowicie cel postawiony na głowie, w tym sensie, że te finanse służą, prowadzą jakieś polityki, która ma, powinna mieć na celu dobro obywatela, a nie być celem samym w sobie. E, rząd sobie doskonale zdaje sprawę, i ten, i poprzedni, e, że przy obecnym systemie zusowskim ludzie robią wszystko, żeby z tego systemu uciec na wszelkie możliwe sposoby. Wyjechać za granicę, wejść do tak zwanej szarej strefy, wybrać jakąś lepszą formę, czy taki rodzaj umowy o pracę, która będzie lepiej opodatkowana, czy opodatkowana w sensie ozusowana. Natomiast efekt też jest taki, że im więcej to państwo nam zabiera, tym mniej zostaje nam na życie, więc coraz trudniej jest mieć dziecko. System obecny jest pomyślany w ten sposób, że dzieci się rodzi dużo i te dzieci finansują obecnych emerytów. System obecny powstał sto lat temu ponad, kiedy dotyczył niewielkiej grupy urzędników i wojskowych u Bismarcka. Ludzie mieli po sześcioro, siedmioro dzieci, umierali zgodnie z przewidywaniami urzędników, czy gdzieś tak koło siedemdziesiątki większość się już wykruszała, w związku z czym te emerytury pobierali bardzo krótko i to wtedy się kleiło. Teraz, kiedy ludzie żyją dłużej, e, dzięki medycynie, dzięki zdrowszemu stylowi życia, e, tego się nie da skleić. Ale to oznacza, że trzeba mieć większe obciążenia Z U S. Większe obciążenia Z U S sprawiają, że ludzie, coraz, ludzie mają coraz mniej dzieci albo coraz chętniej uciekają. Te wszystkie pomysły niestety mają na celu wyłącznie naprawę płynności finansowej Z U S-u, a nie dobro obywateli. Dlatego te, te pomysły na dłuższą metę nie zagrają. To raz, bo, bo po prostu są błędne założenia postawione, a dwa, um, to jest <laughs> to trochę dzielenie skóry na niedźwiedziu, ponieważ e, z, jaka będzie sytuacja finansowa Z U S-u, bo jeżeli wprowadzamy taki pomysł, to przecież te matki pójdą za, na tę emeryturę za lat dwadzieścia parę, trzydzieści. No to ja gratuluję dobrego samopoczucia temu, kto to wymyślił, kto jest w stanie zagwarantować, jak będzie wyglądał wypłacalność Z U S-u za trzydzieści lat.
To nie jest tak, że jednak ilość dzieci wzmocni polską gospodarkę, przyrost naturalny?
Hmm, ponieważ chodzą słuchy, że za parę lat... Tak, oczywiście, ale to nie, to nie ten pomysł. Ten pomysł ma wzmocnić ZUS, jego płynność finansową, a nie polską gospodarkę i Polskę. Zgadza się, oczywiście, im więcej dzieci, tym będzie lepiej. Tylko że rządowi nie chodzi tutaj o to, żeby było nam lepiej, tylko chodzi o to, żeby poprawić płynność finansową zusu. Temu samemu zresztą, tej samej koncepcji służą również te, te pomysły, aby w przetargach publicznych stosować kryterium, już nie jak to się określa, no zatrudnienia na umowę o pracę. Chodzi o to po prostu, żeby premiować tych, którzy płacą składki ZUS, a więc żeby cały czas podbijać istnienie systemu. Więc pomysł, znaczy koncepcja, żeby było więcej dzieci jest dobra, ale to zupełnie jest nie tędy droga, ponieważ to nie... Dzielimy skórę na niedźwiedziu też. No. Dzielimy coś, co droga pani, dostanie pani za czterdzieści trzydzieści lat jakieś tam... Właśnie nie wiemy jaką emeryturę, na pewno wcześniej, co nie znaczy, że ona...
No właśnie, czy wcześniejsze znaczy niższe?
No przy obecnym systemie tak, więc dostanie pani mniejszą, czyli w zasadzie rząd mówi tak, jak będzie pani miała, będzie pani miała więcej dzieci, to one panią utrzymają. I to też się oczywiście zgadza, bo kiedyś dzieci były zabezpieczeniem emerytalnym. Tylko to powiedzmy sobie szczerze, im więcej mamy dzieci, tym nam łatwiej jest na emeryturze, ale to niech rząd w tym momencie przestanie zabierać ludziom pieniądze, bo większość nie ma dzieci nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że w Polsce utrzymanie dziecka jest po prostu drogie.
W jaki sposób rząd powinien zachęcać do tego, aby posiadać dzieci? Poza tą ustawą pięćset plus, poza mm, może ulgami podatkowymi.
No ale to nie są pomysły, które sprawią, że będzie więcej dzieci, bo ulgi podatkowe są stosowane od dwudziestu chyba lat ponad.
To co, co należy zrobić, aby zmienić sytuację?
I jakoś więcej dzieci z tego nie ma. <laughs> Raczej dzietność spada, w związku z czym to na pewno nie jest ten pomysł. Przede wszystkim pozwolić ludziom, żeby to ludzie decydowali o własnych pieniądzach. W tej chwili jak ktoś dostaje, powiedzmy sobie, dwa i pół tysiąca złotych na rękę na umowie o pracę, to oznacza, że jego pracodawca wydał cztery tysiące dwieście. Cała różnica, tysiąc siedemset złotych, idzie na rzecz Skarbu Państwa. To są pieniądze, które albo by zostały w firmie, były przeznaczone na jakieś wydatki firmowe, albo byłyby dane pracownikom. I to są pieniądze, które w większości polskich rodzin, przy takich dwóch osobach pracujących, zupełnie zmieniają oblicze tej rodziny, finansowe oblicze. Więc metoda, metodą na przykład, jeżeli już mówimy o emeryturach, metodą dobrą, zresztą stosowaną bodajże chyba w Nowej Zelandii i częściowo w Kanadzie, jest tak zwana emerytura obywatelska. Czyli za sam fakt bycia przez, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt lat obywatelem, e, zamieszkałym na danym kraju, dostaje się emeryturę. Wychodzi się z założenia, że jeżeli ktoś przeżył tyle lat, to znaczy, że musiał jakoś pracować.
No i teraz pytanie, czy on pracował z umowy o dzieło, czy z umowy o pracę, czy prowadził działalność, to jest kompletnie nieistotne. To jest dla tego człowieka ważne, a nie dla innych ludzi. I wtedy w nagrodę za to, że jako ten obywatel przeżył, był obywatelem, czy przeżył w danym kraju, był obywatelem, on dostaje jakąś emeryturę w takiej wysokości, która powiedzmy sobie pozwala na, na życie, zakładając, że jeszcze przez całe życie oszczędził. To jest rozwiązanie takie pośrednie pomiędzy czystym systemem, w którym w ogóle nie ma żadnych emerytur państwowych i ludzie sami oszczędzają, a między takim systemem jak obecnie, w którym mamy mglistą obietnicę emerytury, a tak naprawdę jedyne, co jest realne na co dzień, to składki ZUS. To, to jest coś, co rząd nam zabiera. Czy nam kiedyś potem ZUS da emeryturę?
Właśnie jaka jest przyszłość tej instytucji, chyba jednej z najbardziej nielubianych w Polsce? Mówi się o tym, że to już nie ma powodów, aby teraz zawierać umowę o pracę, ponieważ i tak zapewne młodzi ludzie, którzy teraz podejmują pracę, po prostu nie otrzymają tej emerytury. Upadnie ta instytucja w ciągu, nie wiem, czterdziestu lat to na pewno.
No, niektórzy mówią, że w ciągu raczej dziesięciu piętnastu, ponieważ z roku na rok coraz więcej dopłaca się z budżetu. To wszystko są pieniądze budżetowe, no ale z innego, innej części budżetu. Coraz więcej dopłaca się z budżetu do wypłat emerytur. Przy obecnych tendencjach, kiedy ludzie mają coraz mniej dzieci, sporo osób wyjeżdża za granicę, a ludzie żyją coraz dłużej, no jest takie ryzyko, że z czasem dojdzie do takiego przeważenia. Kiedy nagle się okaże, że kwota potrzebna na dopłatę do emerytury jest tak olbrzymia, że nie da się już jej w żaden sposób wygenerować. Jeżeli dojdzie do sytuacji, kiedy nie wiem, większość budżetu obecnego będzie przeznaczona na emerytury, to powstaje pytanie, a co z całą resztą? Więc ten system, i to, to nie jest wina jakiegoś konkretnego tego czy innego, nie wiem, szefa zusu czy, czy ministra, że nie jest to wina w tym sensie, że to utrzymali. A natomiast problem polega, że ten system po prostu jest tak skonstruowany. To jest system w zasadzie węża, który zjada własny ogon. No tego się nie da pociągnąć. Mówię, funkcjonowało sto lat temu ponad, ale było przeznaczone tylko dla wąskiej grupy ludzi, których Bismarck chciał przywiązać do państwa, wynagradzając ich emeryturą. Będziesz dzielnym żołnierzem, urzędnikiem, to państwo ci da emeryturę. Składali się wszyscy na grupkę nielicznych. Natomiast w tej chwili, kiedy ten system rozciągnięto na wszystkich, on po prostu nie ma szansy wytrwać. Dlatego e, zostaje najlepsze byłoby oszczędzanie samemu. No to ja sam wiem najlepiej, każdy człowiek, obywatel wie najlepiej, czego mu potrzeba. Ale z drugiej zaś strony przy takim obciążeniu właśnie na rzecz ZUS a większość obywateli jest pozbawiona możliwości oszczędzania, bo to, co mają na rękę, starcza im na bieżące utrzymanie. Chociaż tak naprawdę wartość ich pracy jest dużo większa, bo pracodawca płaci dużo więcej, tylko że częściowo yy, urzędom skarbowi państwa.
To nic, w takim razie tylko czekać, czy my dotrwamy do emerytury.
Może obywatelską też wreszcie wprowadzić.
Dziękuję.
To jest naprawdę dobre rozwiązanie. Wilk syty, owca cała i mamy tę dbałość państwa obywatela, a jednocześnie nie, bo to jest system emerytury bezskładkowej, a więc nie ma tego obciążenia.